Dzień dobry, sława Jezusu Chrystu. Oto trzeci artykuł Symbolu Wiary. Nas radi człowiek i naszego radi spasienia. Zszedłszego z niebies i wopłotiwszego się od Ducha Święta i Maryi Diewy i woczłowieczsza się. Trzeci artykuł Symbolu Wiary kontynuuje naukę o Synu Bożym. Naszego radi spasienia. Wierzymy, że to Chrystus dokonał zbawienia wszystkich ludzi swoją nauką, życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem. Nauka Chrystusa staje się dla nas zbawienną, kiedy przyjmujemy ją całym sercem i według niej postępujemy. Jezus zstąpił z niebios, zszedłszego z niebies, czyli przyszedł na ziemię w określonym czasie i przyjął na siebie ciało ludzkie z Panny Marii pod działaniem Świętego, Ducha Świętego. Bóg schodzi z nieba, aby człowiek wszedł do nieba. Poprzez Jezusa Chrystusa jesteśmy dziećmi Bożymi. Poprzez Marię Chrystus jest z nami. Przed nami czwarty artykuł Symbolu Wiary.